Czytanie z Ewangelia Witlucki. Od Jóś oden zakonnik wstaw i spokuszył czy Johos Kazaf, uczycielu. co zrobię to, że uspadkowałem życia wieczne. Witlucka zaf mu, w zakonie co napisano. Jak czytajesz? Witlucka zaf wypowiedź. Lubi gospody Bora tworo, w swym sercem Twoim i w swoim duszy Twojego. І всією силою Твоєю, і всім розумом Твоїм, і ближнього Твого як себе самого. Ісус сказав йому, правильно Ти відповів, так роби, і будеш жити. Він же бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові. А хто ж мій ближній? На це Ісус сказав: Один чоловік ішов з Єрусаліма do Jerychona i potrafił do róg rozbiniaki, jaki zniali z niego odzdech, poranili jego i widliśmy, zaś go, jego ledwie żywego. Wypadkowo odin ciaszczennik, przechodził tą drogą i pobaczywszy jego, przyszedł mimo. Tak samo i Lewit, szczobów był na tomu miejscu, podійsł, się i przyszedł mimo. Jakoś, że Samarianin, pojeżdżający, natrapił na niego i, się, go, zmił serdził się i, podeszłszy, przywiązał mu rany, poliwszy oliwą i winą i, posadził go na swojego osła, przywiózł go do zajeżdżającego dworu i potrubował się pro niego. A na drugi dzień, wychodząc, вийняв два динарії, дав господареві зайжого двору і сказав йому подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі. Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рух розбуйників, він сказав. Того, який змилосердився над Нім, тоді Ісус сказав йому, Іди і ти, роби так само, слово Господнє, слава Тобі, Христе. Дорогі браті і сестри, сьогодні Господь приходить до нас з тим Словом, щоб допомогти нам бачити і практикувати Слово Боже, яке є в цьому. czy tą czudowej zapowiedzi lubowi, że żeby lubić Boga ze wszystkich swoich sił, wsiem swoim rozumem, całym swoim sercem. Jeśli nam zdaje się, że my lubimy tak Gospoda, sychodnie przychodzi do nas Jezus Chrystus i zapytuje nas, czy my, czy my bywajemy ludźmi niebajdłużnymi pleśćtrządniem drugiej ludziny. Bo ta ludyna, o którą nazywa Jezus Chrystus bliźnim, jest ludyną, która potrzebuje naszej pomocy. Potrzebuje, żeby ktoś pochylił się nad nami i wratował nas. Ta ludyna była ludyną, która oddalała się od Jeruzalima w Jerychon. To znaczy wydalała się od Boga. I tomu ona jak gdyby poddała się niebezpieczeństwu zustryczy, zustryczy z rozbijnikami. Так само є в нашому житті. Коли ми віддаляємося від Бога, буваємо дуже часто в тій в тій небезпеці, що може зустріти розбійника, наша неприятеля, дьявола, який може нас обманути, зранити, може нас оголити від всього і може нас оставити ледве живим. І приходять багато людей поруч тебе і не бачать твого нещастя, і не допомагають тобі. Chciałbym już powiedzieć, że Pan nas kliczy do tego, żebyśmy byli ludźmi takimi jak ten Samarianin, żebyśmy e, dopomachali tej ludynie. Ale trzeba pamiętać, że my czasami bywamy tak zranieni Grichom tak zranieni naszym egoizmem, żeby nie gotowi do tego. I to my, Pan nas zaproszujemy do tego, żebyśmy e, na tego Samarianina baczyli jak na Jezusa Chrystusa który pochyla się na, z początku nad tobą, nad twoimi ranami, nad twoimi nieduchami, nad twoim życiem, które ty i żeby nas wylikovate z naszej słabkości z naszych ograniczeń, i zrobić nas dibnymi do tego, żeby ty, tak jak Jezus Chrystus, mógł i ty, i zustyczając ludzi, którzy postrażdali za swoje głupoty, za swoich pomyłki, Dopomagaj im, tak jak Jezus Chrystus tobie dopomógł. likują czy tebe i spasaju czy tebe od twoich gryh.